Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Autor, Ariel Rodriguez. Aktualizacja, 22 kwietnia 2024, 21:31 et opublikowano, 24 marca 2021, 17:05. Problemy mechaniczne w samochodach są powszechne, zwłaszcza w pojazdach o dużej liczbie przejechanych kilometrów. Z biegiem czasu niektóre elementy lub części samochodu zaczynają cierpieć z powodu pewnego rodzaju zużycia. Jednym z największych problemów lub awarii jest mechanizm różnicowy samochodu. Ta część z czasem ulega dużemu zużyciu ze względu na ciągłą pracę, a także wymaga konserwacji zapobiegawczej. W tym artykule przedstawimy główne usterki samochodowego mechanizmu różnicowego. Znaczenie samochodowego mechanizmu różnicowego. Samochodowy mechanizm różnicowy jest elementem odpowiedzialnym za prawidłowe poruszanie się pojazdów w zakrzywionych przestrzeniach. Element ten umożliwia przenoszenie siły skrętu na parę osi, które nie obracają się z tą samą prędkością, co służy do kompensacji różnicy metrów, jaką jedno koło pokonuje względem drugiego na zakręcie. Podobnie jak większość części składających się na samochód, mechanizm różnicowy również ulega zużyciu, wykazuje usterki, które wskazują, że coś jest nie tak i wymaga naprawy lub wymiany. Ważne jest, aby zdawać sobie sprawę z usterek, które mogą wystąpić w mechanizmie różnicowym. Dlatego poniżej przedstawiamy trzy najczęstsze problemy z mechanizmem różnicowym samochodu. 1. Jedną z awarii mechanizmu różnicowego jest przedwczesne zużycie łożyska prowadzącego końcówki zębnika. Może to być spowodowane stałym naprężeniem i obciążeniem elementów tocznych. W każdym przypadku utrata geometrii osi jest poważnym uszkodzeniem, na które należy natychmiast zareagować. 2. Brak oleju przekładniowego lub użycie niewłaściwego produktu, a także wadliwy styk w tym systemie. Wymiana oleju, regulacja i wymiana niektórych części powinny wystarczyć do rozwiązania tych scenariuszy. 3. Należy bardzo dobrze sprawdzić i wyczyścić mechanizm różnicowy, ponieważ awaria może być spowodowana wyciekiem oleju z powodu niedrożności korka odpowietrzającego, uszkodzenia elementu ustalającego lub nadmiaru płynu smarującego. Nazwa mechanizmu różnicowego pochodzi właśnie od faktu, że umożliwia on obracanie się opon z różnymi prędkościami, a tym samym pozwala pojazdowi na zmianę kierunku bez odczuwania oporu. Mechanizm różnicowy samochodu umożliwia prawidłowe przemieszczanie się w obszarach o różnych wysokościach, ponieważ jego konstrukcja i mechanizm ustalają zdolność obrotu w zależności od środowiska, w którym porusza się pojazd. Niezależnie od tego, czy jest to brud, asfalt czy błoto. Mechanizm różnicowy umożliwia prawidłowe przemieszczanie na różnych powierzchniach. Jakie elementy składają się na mechanizm różnicowy? Obudowa lub obudowa zawierająca wszystkie komponenty. Zębnik, który jest przymocowany do wału kardana pojazdu. Koło koronowe napędzane przez zębnik. Para przekładni planetarnych, które są napędzane przez koło koronowe. Satelitarne koła zębate, które obracają się wokół napędzanych przez przekładnie planetarne kół zębatych i umożliwiają wolniejszy obrót. W przypadku napotkania oporu. Dwa wały napędzane przez przekładnie planetarne. Konserwacja mechanizmu różnicowego. Utrzymuj obudowę w czystości, zwłaszcza obszar zębnika. Wymieniaj olej w mechanizmie różnicowym zgodnie z zalecanymi interwałami. Używaj olejów zalecanych przez producenta. Oleje zalecane przez producenta zawierają dodatki, które rozdzielają wodę na małe kropelki. Zapobiega to tworzeniu się dużych stężeń płynu, które mogłyby natychmiast zagrozić temu złożonemu mechanizmowi. Unikaj hamowania z pełną mocą, zwłaszcza jeśli masz automatyczną skrzynię biegów i zwalniacz. Może Cię zainteresować, jak działa samochodowa skrzynia biegów CVT. Rodzaje skrzyń biegów, manualna, automatyczna i CVT. Czy to prawda, że wolniejsza jazda oszczędza paliwo? Mój samochód lub ciężarówka nie uruchamia się i ma akumulator, co może się z nim stać?